Tworząc Automax, chcieliśmy wprowadzić innowacje do kategorii niszczarek, zachowując wartości Fellowes takie jak wysoka wydajność, unikalne funkcje i wytrzymałość. Skupiliśmy się na stworzeniu urządzenia, które działa w stu procentach automatycznie. W praktyce oznacza to dużą oszczędność czasu podczas niszczenia dokumentów. Przedstawiamy Fellowes Automax, nowy standard w niszczarkach z automatycznym podajnikiem. Linia Automax składa się z dwóch modeli, trzysta C i pięćset C, przeznaczonych do użytku w średnim lub dużym biurze. Podstawą innowacji jest opatentowana technologia SureFeed. Jest to mechanizm obracających się łopatek, które skutecznie transportują materiały w stronę wydajnego bloku tnącego. Niszczarka Automax w przeciwieństwie do konkurencyjnych modeli może niszczyć wszystko to, co tradycyjne urządzenia, bez ograniczeń. Nie musisz już więcej tracić czasu na układanie dokumentów. Fellowes Automax niszczy wszystko. Pognieciony papier, dwustronnie zadrukowany papier, błyszczący papier, kartki wielokrotnie złożone, zszywki, spinacze, nawet pocztę i płyty C D. Automax to niszczarki wydajne pod każdym względem. Dzięki konsultacjom z klientami wdrożone zostały takie technologie jak JumpGuard, system zapewniający bezproblemową pracę, czy SmartLock, który zabezpiecza tajne dokumenty w trakcie niszczenia. Ponadto są to również bardzo ciche i energooszczędne urządzenia. Wszechstronny płaski blat, wysuwana szuflada i łatwy w obsłudze panel dotykowy sprawiają, że użytkowanie Automax jest przyjemne i intuicyjne. Dla wygody użytkowników model pięćset C jest wyposażony w funkcję opóźnionego startu. Doświadcz prawdziwie automatycznego niszczenia. Bez wysiłku, bez frustracji.